Cześć, witam Was serdecznie w dzisiejszym filmie, który jest trochę rozwinięciem tego materiału, który nagrywałem dla Was z zeszłego roku, dotyczącym nerwicy. Tam miałem problemy z mikrofonem, o czym piszecie, więc dzisiaj postanawiam nagrać też film taki trochę rozwijający ten temat. Myślę, że jakość dźwięku będzie zdecydowanie lepsza, także mam nadzieję, że wyciągniesz dużo wartościowych informacji dla siebie, które pomogą Ci coś zmienić, żeby swój stan zdrowia poprawić. Więc na początek tak opowiem o tym, jak ja widzę to zjawisko, bo my to w medycynie lubimy bardzo często nazywać pewne choroby, tak żeby było nam trochę łatwiej je zaakceptować. Natomiast bardzo rzadko tłumaczy się choroby na podstawie fizjologii, czyli tego, co się w naszym ciele dzieje, żeby do tego momentu dużego zaburzenia doprowadzić. Czyli jeżeli nazywamy takie schorzenie jak na przykład nerwica czy depresja, to teraz warto zrozumieć, co się za tym kryje. I zaczniemy sobie od tej tak zwanej nerwicy. Za mną jest taki plakat, mam nadzieję, że go dosyć dobrze widać. To jest taki podział w obrębie autonomicznego układu nerwowego, czyli tego układu, który będzie reagował w sytuacji przewlekłego lub nagłego stresu. I teraz jeżeli jest to stres nagły, czyli w sytuacji takiej, kiedy wyjdziesz na przykład na ulicę i uskoczysz nagle przed jadącym w Ciebie czy w Twoim kierunku samochodzie, to ta reakcja jest krótkotrwała, wyrzut hormonów stymulujących trwa chwilę, po kilku minutach wszystko wraca do normy i funkcjonuje nam się dalej dobrze, prawidłowo. Problem pojawia się wtedy, kiedy stresor czy suma stresorów oddziałuje na nas przez dłuższy okres czasu. Co się wtedy dzieje? Wtedy dochodzi do adaptacji naszego organizmu, czyli wyrzutu pewnych hormonów, które mają Cię pobudzać. Dzieje się tak do momentu, kiedy organizm jest w stanie je tak naprawdę wytwarzać. I z tym połączony jest właśnie układ współczulny, nerwowy. Te zwoje wszystkie tutaj na czerwono, jak widzicie, to są zwoje współczulne. Dlaczego ja o tym teraz mówię? Bo zobaczcie, że wszystkie te czerwone kółeczka leżą tak naprawdę w mięśniach przykręgosłupowych. A z czym pacjenci przychodzą do nas na wizytę, do mnie do gabinetu? Ano na przykład z przewlekłym bólem pleców, z przewlekłym napięciem karku, z przewlekłym napięciem łopatek. Mówimy, że czujemy sztywność, czujemy napięcie w obrębie całego kręgosłupa lub szyi lub mięśni lędźwiowych. Czyli tak naprawdę przewlekły stan będzie powiązany z aktywacją pul zwojów współczulnych, które aktywują się w sytuacji przewlekłego stresu.
I jeżeli to trwa określony długi okres czasu, to może dojść do takiego zjawiska, w którym tak naprawdę to napięcie Cię unieruchomi, tak że będziesz czuł całkowitą sztywność. Bardzo duże napięcie. Za tym pójdzie nerwowość, za tym pójdą takie nawracające bóle o charakterze nerwobóli, za tym mogą pójść spadki energii, spadki nastroju, pogorszenie samopoczucia, pogorszenie koncentracji uwagi, skupienia uwagi na pewnych czynnościach, zadaniach itd., itd. I ten kierunek, którym tutaj jesteśmy, tego zaburzenia, będzie coraz bardziej w czasie rozregulowywał Twój system współczulny, czyli cały układ nerwowy będzie tak naprawdę się blokował, a za nerwami pójdą hormony. Dlatego, że to funkcje nerwów, funkcje neurotransmiterów, które mamy w mózgu i w centralnym układzie nerwowym, to one są tak naprawdę odpowiedzialne za to, jakie hormony zaczynają u nas dominować. I za tym ten jakby ciąg zdarzeń się tak naprawdę spaja w jedno, nakręca się i ten nasz organizm w tym połączeniu zaczyna się blokować. I teraz jeden, który ma tendencję do tego, prawdopodobnie genetyczną, pójdzie w kierunku nerwicy, czyli będzie nadpobudliwy, będzie czuł taką wielką nerwowość, brak możliwości skupienia, pojawią się te objawy, o których mówiłem wcześniej. A u drugiego w skrajnej sytuacji, jeżeli on ma do tego tendencję, ten stres był bardzo duży, suma stresorów była bardzo duża przez określony okres czasu, może pojawić się zaburzenie przeciwstawne, czyli tak zwane powiązanie ze spadkiem energii, z brakiem chęci i tu możemy mówić, że wpadamy w tak zwaną depresję. To na czerwono będzie nas prowadziło do nerwicy, a to na zielono bardziej do depresji, czyli będzie dominanta albo układu współczulnego, albo dominanta układu przywspółczulnego. I teraz, żebyśmy sobie to dobrze zrozumieli. I jeden i drugi jest Ci potrzebny do dobrej funkcji, dlatego że jak się rano budzisz, musi dominować ta część na czerwono. Natomiast w fazie wyciszenia, czy jak jesteś w domu, w warunkach spokoju, luzu, przed snem, powinna włączyć się reakcja na zielono, czyli przywspółczulna, która Cię wyciszy. I jeżeli pojawi się w Twoim ciele blokada, przełączcie tylko tryb współczulny, to będziesz cały czas pobudzony. Twoja głowa będzie cały czas pędzić. Będzie to wyrzut hormonów, które obciążają oś podwzgórze, przysadka, kora nadnerczy. I teraz do momentu, w którym jesteś w stanie funkcjonować w tym zaburzeniu, będziesz miał te objawy, o których mówiłem na początku. Jeżeli wyczerpią się zasoby Twoje energetyczne, to wpada wtedy pacjent w depresję. I z tej depresji jest wyjść zdecydowanie dużo trudniej, aniżeli z pobudzenia współczulnego, gdzie tu pacjentów prowadzi się czy rehabilituje się dużo szybciej.
O tym, o czym jeszcze nie powiedziałem, to oprócz tych zwojów, które znajdują się na poziomie pleców, bardzo ważna jest regulacja ze strony tak zwanego enterycznego układu nerwowego, czyli jamy brzucha. Czyli tam są też nerwy i tam są też zwoje nerwowe, które bardzo mocno są połączone z mózgiem. W sytuacji, kiedy pracujemy z pacjentem, żeby go wyciszyć, musimy również uwzględnić pracę na brzuchu. Co Ty możesz dla siebie zrobić? Możesz zadbać o prawidłową dietę, nie jedzenie przed snem, dlatego że jeżeli my te jelitka sobie napełnimy przed pójściem spać, to zaburzona zostanie funkcja wydzielania m.in. serotoniny, dlatego że ten neuroprzekaźnik w 90 kilku procentach wydzielany jest przez jelita, więc takie jest stare powiedzenie od zawsze, na noc się nie je. I to jest prawda, bo to będzie dodatkowo rozregulowywać nasz system nerwowy i organizm zamiast skupić się na regeneracji i na śnie, będzie trawił to, co zjesz. Czyli wstaniesz rano, krótko mówiąc, przymulony, ospały, zmęczony, bez energii i bez takiej iskry do działania. Więc reasumując i zbierając wszystkie te informacje do kupy, to musisz dbać o to, żeby tą głowę luzować. Bo jeżeli czujesz, że jesteś non-stop w trybie nakręcenia, w trybie pobudzenia, to musisz pamiętać, że za tym idą hormony. I ta reakcja prowadzi tylko w jednym kierunku, do ciągłej, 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 ciągłej stymulacji. Czyli to Cię cały czas pobudza, cały czas pobudza, cały czas pobudza, wypalając z siebie energię i zasoby takie witalne. Do którego momentu jesteś w stanie to znieść, Twój organizm to wytrzymuje, jest to zależne od naszych indywidualnych trochę cech i tak jak mówiłem, od stresorów, które na nas wpływają. Będziemy w tej reakcji szli w kierunku nadpobudliwości, czyli tak zwanej nerwicy, czy gonitwy myśli, nadmiernego pobudzenia. W sytuacji, kiedy tu paliwo się wyczerpie, wpadamy w drugi typ reakcji, czyli przywspółczulnej i tutaj pacjenci są w depresji najczęściej. Z tej drogi zdecydowanie trudniej jest wrócić tutaj i tutaj, żeby uzyskać tą tak zwaną bardziej fizjologiczną odpowiedź, ale też się da. Ja zachęcam, żeby sobie czytać na ten temat, żeby się dokształcić, żeby ten problem zrozumieć, bo wszystko to tak naprawdę, słuchajcie, dotyczy układu nerwowego i hormonów. I teraz jeżeli ja w odpowiedni sposób przez dobrą dietę, przez terapię manualną, przez ruch, przez terapię z psychologiem, przemodeluję tą moją odpowiedź z układu nerwowego, czyli krótko mówiąc nauczę się inaczej reagować w konkretnych sytuacjach, nauczę się zwalniać, regenerować, to spokojnie jesteśmy w stanie wrócić do tej równowagi. Natomiast jeżeli w tych sytuacjach nie podejmiesz takiego działania, o którym mówię, no to układ ma bardzo ciężko sam się wyregulować.
Czyli zachęcam do tego, aby się generalnie uczyć i doczytywać na temat tych wszystkich rzeczy, o których tu powiedziałem. Przygotuję za jakiś czas kolejny materiał, w którym rozwinę pewne zagadnienia bardziej, na przykład te dotyczące neuroprzekaźników, co można zrobić, aby pozytywnie na nie wpłynąć w takich warunkach, że tak powiem, domowych. A Ty, jeżeli masz pytanie, to możesz je zadać w wiadomości prywatnej lub w komentarzu. Jeżeli uważasz, że ten materiał jest wartościowy dla Ciebie lub Twoich znajomych, to udostępnij go dalej, a ja zapraszam do subskrybowania mojego kanału. Dziękuję i pozdrawiam. Piotr Iberhan.